Będzie bardzo ładnie, bardzo pięknie i bardzo cudownie. Muszę zjeść. O tak! Nie wiem co... Co się stało, ale, ale to on!
Witam was bardzo serdecznie, kochani, ja jestem kamerzysta i witam was na najszybciej rozwijającym kanale się w Polsce. Dlatego jeżeli jesteś nowy, na mojej prawej, to znaczy nie do końca mojej prawej ręce e, znajduje się taki ładny czerwony przycisk. I taki sam czerwony przycisk kliknijcie o tam na dole, aby dołączyć do najszybciej rozwijającego kanału się w Polsce. Tak właśnie do ciebie mówię. Do ciebie, do ciebie, do ciebie. W każdym razie, chyba widzicie, że nie są to moje ręce, a są to ręce osoby upośledzonej. W każdym razie, moja fryzura jest trochę brzydka, dlatego wypadałoby ją poprawić. Już chyba wiecie, na czym będzie polegać ten odcinek. Z tym, że zamieniamy się rolami. Oczywiście to ja będę gnębić dredziarza przez cały dzień i to ja zostanę jego rękoma, no bo nie byłoby zabawy. Jak się z tym czujesz?
Zobaczymy, jestem ciekawy, no zobaczymy, jak sobie poradzisz. Ja jestem gotowy, już się nie mogę doczekać.
Także przez cały dzień zostaję rękoma dredziarza, z tym, że totalnie nic nie będę widzieć. Tak jak dredziarz w tym przypadku, tylko że on jeszcze coś tam widzi i mniej więcej może to gestykulować tymi rękoma, ale w moim przypadku będzie mieć bardziej przesrane. Także zapraszam Państwa do oglądania.
Siemano mordeczki, słuchajcie, sprawa wygląda tak, że muszę umyć zęby, umyć twarz, żeby się pobudzić. Trzeba się przygotować, bo żadna dziewczyna mnie nie będzie chciała, jeśli moje ząbki nie będą wystarczająco czyste. Weźmy y, tutaj szczoteczkę y, do zębów. Tu jest bardzo y, wysokiej klasy. Y, <laughs> nałóżmy ją na szczoteczkę do zębów. Wydaje mi się, że za, za dużo trochę, ale nie, nie, nieważne. Umyjemy. I w sumie to, to jest git już chyba można pukać. Ała, moje, moje ząbki. O, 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 dobrze, dobrze, tak, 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 czyścimy. Dobra, wystarczy, jest bardzo dobrze, możemy lecieć dalej. Zdejmijmy okulary, bo to jest bardzo potrzebne. Myjemy sobie <laughs> buźkę. Pobawmy się moimi włosami. Dobra, zakręćmy wodę, zakręćmy wodę, zakręćmy wodę. Dokładnie. Włoski są bardzo fajne. Czasami lubię sobie nimi kręcić, tak po prostu z siebie. I lecimy teraz dalej. No to wydaje mi się, że przed wyjściem trzeba się jakoś pomalować, żeby się jakoś prezentować, żeby moja piękna twarz została oświetlona, dostała blasku. Nie mogę się powstrzymać przed... Mm-hmm.
Hmm, o Jezu, coś spadło, nieważne. Szmineczka jest bardzo ładnego koloru. O Jezu, tutaj sobie się pomalujemy. O, to trzeba trafić. Będzie bardzo ładnie, bardzo pięknie i bardzo cudownie. Już wystarczy <laughs> szminki. Lecimy dalej. Wydaje mi się, że wygląda bardzo ładnie. Weźmiemy tutaj coś takiego, hmm, co to takiego w sumie to nie wiem sam. Smarujmy się tym w twarz, żeby jeszcze ładniej błyszczeć. Wydaje mi, <laughs> Wydaje mi się, że wyglądam bardzo ładnie i każda dziewczyna powie, że jestem cudowny i chyba wyglądam dobrze. Chyba wyglądam dobrze i chyba możemy dalej iść i lecieć, lecieć. Wydaje mi się, że możemy złowić zamówienie. Trzeba kliknąć, może kliknąć to głową, na miejscu, zjemy na miejscu, weźmiemy byle co, McFlurry, klikamy tego może to, o, to będzie bardzo dobre. Nie, jednak anuluj, kliknę na dole. W ogóle to się strasznie zacina i to ledwo co działa, nie wiem, o co z tym chodzi, zaraz w to kopnę. Dobra, teraz chyba będziemy musieli iść do kasy, bo to nic z tego nie wyjdzie. Mam tutaj stówkę, nie mogę się doczekać, jak ją wydam na jedzenie. Chciałbym złożyć zamówienie, <laughs> co się, co się dzieje, dlaczego nikt nie podchodzi? Halo, chodźcie, chodźcie do mnie. Ach, nie wiem, co jest z tymi ludźmi. Yy, zaraz się wkurzę i zaraz ich zniszczę, rozwalę i zrobię tu krzywdę. Czekamy, nie przejmujemy się tym. O, ktoś podszedł, dzień dobry. Poproszę dwa Big Maci i cheeseburgera z frytkami. I to wszystko.
Na kiosku pan zamawiał, czy płatność, tak?
Nie, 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 ja teraz chciałbym złożyć zamówienie. Jest, ale jestem głodny, nie mogę się doczekać, jak to zjem. Jestem taki głodny, naprawdę <laughs> bardzo, bardzo głodny. Dobra, proszę resztę. Nie chcą mi wydać. Olewają nas. O, bo pan już podchodzi, zaraz będziemy mieli pieniążki, będziemy mogli zjeść. Dziękuję pani bardzo. Poczekamy. Mam nadzieję, że to nie będzie długo trwało. Lecimy dalej. Wypadałoby chyba coś teraz zjeść. Weźmiemy, kurwa, o, fryteczki. Muszę zjeść, mieć siły na dalsze. Ja to końcówkę. Ale mi smakowało, mam sałatkę z hamburgerem, który nie zmieści mi się do buzi. On mi się nie zmieści. To chyba nie się. Mmm, bardzo dobrze, bardzo dobre, będę smakować. Mmm, ale dobra. Mmm. Kurwa, dajcie mi coś do picia. Mmm, mmm.
Nasz samochodzik potrzebuje powera, potrzebuje mocy, yy, musimy dać mu trochę energii. Wykręcamy to, yy, lecimy sobie tutaj, yy, nie wiem gdzie, o, weźmiemy to pierwsze z brzegu, ciągniemy to, ciągniemy, yy, to jest yy, dziewięć pięć, dziewięć pięć yy, się nam nie przyda, tylko musimy to ładnie odłożyć na miejsce. Tutaj w, trzeba trafić w szparkę, o, tu jest kolejne dziewięć pięć, tu jest D czarne, czarne D, czarne D się nam przyda. Uwaga, uwaga, dobra, ciągniemy, jest, teraz trzeba trafić, siu, trochę w prawo, jest, udało nam się, dobra. Y, jest, jest problem, o, dobrze, trafiliśmy prosto w dziurę, prosto w dziurkę, lejemy, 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 lejemy tylko chwilę. Y, y, trochę y, nam nie wyszło, nieważne. Y, trudno się mówi, trudno, czasami tak jest, czasami nie trafiam, to nie jest takie łatwe. No, wydaje mi się, że każdemu mogło się zdarzyć chyba tak. Sytuacja wygląda tak, że przyjechaliśmy tutaj na zakupy. Trzeba wziąć koszyczek. O, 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 już prawie, już prawie. Coś tutaj nie działa, coś tutaj nie pasuje. Nie wiem, o co chodzi, idziemy dalej do następnego. Yy, zaraz się zdenerwuję. Zaraz rozpierdolę to wszystko. Dobra, zrywam to. Yy, ciśnienie mi podnosi, po prostu już gotuje się we mnie, gotuje się we mnie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O, chyba nie trafiliśmy, ale chcę jechać, tak chyba. Nie możemy przejść. Yy, musimy, dobra, musimy znaleźć tą stronę, przy, przejedziemy.
Podjazd,
O, tutaj jest podjazd, dziękuję bardzo. Jedziemy, jedziemy na zakupy. Jedzie, jedziemy na zakupy. Nie możemy trafić wcale. Nie zważamy na nic, nie zważamy na nic. O, chyba wypadło. Chyba musimy sobie zatańczyć na róże. Uuu, pokażemy dancing przed sklepem, pokażemy, jak się robi, jak się zdobywa wyświetlenia. Jesteśmy w tym najlepsi, yeah, yeah. Musimy wziąć koszyczek i idziemy do sklepu. I musimy skręcić w prawo. Ale nie wiemy, gdzie to jest. Dobra, wyjebane w to. E, to jest płyta kamerzysty. E, może nie, nie ta, tylko e, ta właśnie, ta, tak, to jest ta, to jest ta sławna płyta, która jest dostępna w każdym Empiku, w każdym, jak mi dobrze, aż się masuję po twarzy tą płytą, masuję się, nacieram jak kremem. Musicie mieć tą płytę, e, nawet dwie, możecie dwie, jedną i drugą, dla, dla wszystkie płyty, dla koleżanek, dla przyjaciół, dla znajomych, dla mamy, taty, dla rodziców, dosłownie dla wszystkich, rozumiecie to? Yy, także dziękuję bardzo i mam nadzieję, że odwiedzicie Empik. Polecam, polecam płytę. Pozdro.
Wydaje mi się, że trzeba kupić coś do picia. Dużo soczków. Sok jak leci, jak leci. Winogronowy. Tego nie weźmiesz, to jest... Nie, zrzucisz, nie? Albo jednak weźmiesz. Jeśli nie weźmiesz, to jednak weźmiesz. Takie jest założenie. Bierzemy jak najwięcej soków. Wszystkie soki. Uwielbiam orężadę. Orężada jest najlepsza. Pyszna, cudowna. Lecimy dalej. Uwaga pod nogi, przy zakupach może być czasami niebezpiecznie. Nie wnikajcie, gdy butelki się będą tarzać po ziemi. To nie jest ważne. O, Pepsi! Pepsi! Dużo Pepsi. Ała, moja, moja noga. Lipton, Lipton, jeszcze ostatnie, ostatnie co nam zostało. Yy, wydaje mi się, że wystarczy nam picia na jakoś tydzień. Yy, tydzień to będzie idealnie, żeby zapełnić nasze zbiorniki. No i co? No i chyba wystarczy nam. To tyle, tyle z naszych zakupów. Lecimy dalej. Dobra, lecimy sobie dalej. Yy, razem z moim ziomalem wpadliśmy na pomysł, że będziemy wpierdalać frytki, będziemy jeść frytki i jeszcze więcej frytek. I jeszcze, dawaj, hop, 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 jeszcze więcej. I jeszcze więcej. Dobra, nie trafiliśmy, to nie jest ważne, lecimy sobie dalej. Możemy to podnieść. Patrzcie, wypadły mi ręce, ale to nie jest ważne. Dobra, i tak nie trafiliśmy. Czasami tak bywa, czasami tak jest. Nie mamy na to wpływu, lecimy dalej. Wybrać jeszcze jedną paczkę. Ostatnia wielka paka. Rzucamy ją. Jest, jest. Wiecie co? Bardzo, ale to bardzo mi się chce pić. Napiłbym się jakiejś wody teraz. Tu jest jakaś zgrzewka. Nie, dobra, lecimy. O, jest buteleczka dla nas. Specjalnie czekaliśmy na to. Ciężki jest ten koszyk. Bardzo. Musimy... Mm. Możemy prowadzić zakupy dalej. Mam nadzieję, że, że damy radę dojść do domu <laughs> dzisiaj bez tych rąk, ale jest ciężko. To jest koniec naszego picia. Wyczerpaliśmy wszystko. Bardzo nam się zachciało pić, ale teraz idziemy siku. Po prostu idziemy siku. Generalnie nie wiem co... Co się stało, ale, ale to on, to on, to on, to on, to on, to coś, co jest? X D.
Uciekłem.
Ty szmaciarzu.
O co chodzi?
Ty szmaciarzu.
Co?
Co robiłeś mi przez cały dzień? No przyznaj się, co robiłeś?
No już każdy widział, co robi.
Przez, ale, ale słuchaj, przez ciebie uderzyła mnie jakaś w ogóle laska, typiara w ogóle randomowa, ty.
No ale... I uciekłem.
Co ty sobie... Ale wiesz co, tak ci się odwdzięczę. Jezu, ty nawet nie wiesz, widzowie nie są świadomi. Tak ci się odegram, o Jezu. Nie będzie już uśmiechniętego kamerzysty. Nie będziesz już chodził uśmiechnięty. Zobaczysz, chcesz zakończyć odcineczek? Zakończ, zakończ.
No chcę zakończyć.
Zakończ, no.
<laughs> No ja wiem, że jesteś zdenerwowany, ale nie denerwuj się, Hubercik.
My pogadamy jeszcze później w samochodzie. No, dobrze, mów.
No po co się, Hubercik, denerwujesz? No, wie, no wiedziałeś, jak to się skończy.
Tak? A fajną masz opaskę w ogóle. Ty skąd masz, bo...
No z- od ciebie, no zaraz ci oddam.
No, dobra.
Ale w każdym razie, no, no przepraszam, że tak wyszło, no po prostu poniosło mnie, yy, fajny, yy, fa, fajną, fajny tyłeczek miałem, musiałem złapać, no.
Dobra, weź, przez.
W każdym razie dziękuję Państwu za obejrzenie e, tego odcinka. Jeżeli jesteś nowy i obejrzałeś ten film do końca i film Ci się oczywiście spodobał, bo my się jak najbardziej staramy, żeby Wam podobały się filmy, to zostaw taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj. Tutaj wiruje ten czerwony przycisk tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego kanału się w Polsce. A ja dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym, jeszcze lepszym odcinku. Do zobaczenia.
Oczywiście.
Jo.